Siemanko, Robert Lewandowski wrócił do treningów, a angielskie media podały informację, że Guardiola marzy o sprowadzeniu Polaka do Manchesteru City. Oprócz nowych newsów na temat powrotu Lewego porozmawiamy sobie także o ciekawej sytuacji w La Lidze, zaciętej walce o pierwszą czwórkę w Premier League, czy o dużych problemach Bayernu przed rewanżowym starciem z Paris Saint-Germain. Czyli krótko mówiąc takie podsumowanie najciekawszych wydarzeń weekendu w najlepszych europejskich ligach. Nie zabraknie także wielu innych ciekawych tematów, jak na przykład najszybszy sprint Haalanda, czy telefon od Mauricio Pochettino do Kane'a w sprawie transferu do Paryża. Moi drodzy, tylko przez ten weekend dołączyło do nas prawie 1000 nowych boiskowych świrków. Dziękuję za wszystkie subskrypcje oraz kciuki w górę i zapraszam do oglądania. Zaczynamy od La Ligi, ponieważ po zwycięstwie Realu w El Clasico i kolejnej stracie punktów przez Atletico sytuacja w ligowej tabeli zrobiła się mega ciekawa. Po przenosinach Cristiano do Juventusu Messi zupełnie nie radzi sobie w derbowych pojedynkach z Realem. W ostatnich 8 takich meczach Argentyńczyk nie zdobył ani jednej bramki i nie zanotował też ani jednej asysty. Fatalna seria Messiego zaczęła się właśnie od momentu transferu Ronaldo do Juventusu. Warto dodać, że Real wygrał w tym sezonie oba ligowe mecze z Barceloną. Jeszcze nigdy w historii La Ligi Barca nie zdobyła mistrzostwa w sezonie, w którym przegrywała oba mecze z królewskimi. Z kolei w przypadku Realu na 10 takich sezonów, gdy dwukrotnie ogrywali Blaugranę, mistrzostwo zdobywali aż dziewięciokrotnie. Musicie przyznać, że Atletico strasznie sfrajerzyło sobie ten sezon. W pewnym momencie mieli ponad 10 punktów przewagi. Teraz niby nadal są liderem, jednak ich przewaga stopniała do absolutnego minimum, a do tego Real z Barcą są w zdecydowanie lepszej formie od Rojiblancos. Jeżeli odpalimy taką mini tabelę za ostatnie 10 meczów, to zdobyli w tych 10 ostatnich spotkaniach aż 10 punktów mniej od Realu i 9 mniej od Barcelony. Do końca sezonu pozostało 8 kolejek, a różnice punktowe są tak minimalne, że zapowiada się fascynujący wyścig o Mistrzostwo Hiszpanii. Na pewno Real ma lekką przewagę w terminarzu, ponieważ w 35. kolejce Barcelonę czeka jeszcze bezpośrednie starcie z Atletico. Jak myślicie, kto zdobędzie mistrza w tym sezonie? Dajcie znać w komentarzach, kto jest waszym faworytem. Teraz przechodzimy do Premier League, gdzie z kolei mamy bardzo ciekawą sytuację w walce o Ligę Mistrzów. W grze o trzecie i czwarte miejsce dające awans do kolejnego sezonu Champions League mamy 5, a nawet 6 drużyn. Musimy wliczyć także obecnie ósmy Everton, który ma rozegrane dwa spotkania mniej od pozostałych drużyn. W największym hicie kolejki Manchester United pokonał Tottenham po bramkach Freda Cavaniego oraz Greenwooda i Czerwone Diabły umocniły się na pozycji wicelidera. Na 7 kolejek przed końcem mają już 7 punktów przewagi nad trzecim Leicester i myślę, że spokojnie dowiozą to drugie miejsce do końca sezonu.
Z kolei Tottenham bardzo skomplikował sobie sytuację w walce o Ligę Mistrzów. Zdobyli zaledwie jeden punkt w dwóch ostatnich meczach i mają zdecydowanie najgorszą sytuację z tych sześciu drużyn, które walczą o udział w Champions League. Według francuskich dziennikarzy ich były trener Mauricio Pochettino dzwonił już do Harry'ego Kane'a, by zapytać go o jego przyszłość na wypadek niezakwalifikowania się Tottenhamu do Ligi Mistrzów. Spekuluje się, że w razie odejścia Kyliana Mbappe celem numer 1 Paryżan będzie właśnie napastnik Tottenhamu. Trochę szkoda Harry'ego, 8 lat gry dla Kogutów, a gablota nadal pusta. Już w poprzednim sezonie nie wywalczyli awansu do Champions League i jeżeli teraz sytuacja znowu się powtórzy, myślę, że Anglik poważnie zastanowi się nad innymi ofertami, a tych na pewno nie będzie mu brakować. Po poprzedniej fatalnej serii porażek w końcu zadowoleni mogą być kibice Liverpoolu, który wygrał trzecie ligowe spotkanie z rzędu. Z drugiej strony trzeba przyznać, że po tym pamiętnym 7-2 w pierwszym meczu tych drużyn Aston Villa znowu była blisko sprawienia kolejnej niespodzianki. Do przerwy prowadzili na Anfield 1-0, jednak w drugiej połowie najpierw gola zdobył Salah, a w doliczonym czasie gry swoje winy z meczu z Realem odkupił Alexander Arnold. Anglik uratował zwycięstwo pięknym uderzeniem zza pola karnego. Z kolei w bezpośrednim spotkaniu w walce o pierwszą czwórkę West Ham pokonał Leicester. Musicie przyznać, że Lingard niesamowicie odżył po wypożyczeniu do West Hamu. Zawodnik, który w United był wyśmiewany na każdym kroku, nagle stał się jednym z najlepszych zawodników w całej lidze. Wyobraźcie sobie, że w dwóch ostatnich sezonach zdobył tylko 5 goli w 50 ligowych meczach dla Manchesteru, a teraz po przenosinach do West Hamu 8 goli i 4 asysty w zaledwie 9 spotkaniach. Niesamowita przemiana, Lingardinho po prostu top.
Zibi top.
Ależ to by była piękna historia dla Łukasza Fabiańskiego, gdyby w wieku 36 lat wrócił do Ligi Mistrzów po 8 latach przerwy. Swój ostatni mecz w Lidze Mistrzów rozegrał jeszcze w barwach Arsenalu w sezonie 2013-14. Jak myślicie, czy West Ham i Leicester ugną się pod naporem Chelsea i Liverpoolu? Dziwny to byłby sezon, gdyby z klubów Wielkiej Szóstki tylko oba Manchestery awansowały do Ligi Mistrzów. Dajcie znać, jakie są wasze typy na pierwszą czwórkę. Teraz przechodzimy do Bundesligi, gdzie zaczniemy sobie od sporych problemów Bayernu Monachium. I wcale nie chodzi mi tutaj o ten ostatni remis. Mimo straty punktów wciąż mają 5 oczek przewagi nad Lipskiem. Wystawił w większości piłkarzy, którzy normalnie są rezerwowymi i raczej nikt w Monachium nie będzie płakać z powodu tego remisu. Dla nich najważniejszy jest rewanż z Paris Saint-Germain. No i właśnie tutaj pojawiają się te problemy, o których wspominałem. Z powodu kontuzji w rewanżowym spotkaniu nie wystąpi aż 9 piłkarzy Bayernu. Po prostu szpital w Monachium. O ile niektóre z tych kontuzji nie są bardzo znaczące, to brak Gnabry'ego, Goretzki czy Lewandowskiego z pewnością będzie bardzo dużym osłabieniem. Według najnowszych informacji Goretzka z Comanem znaleźli się w kadrze meczowej, jednak nie wiadomo, czy wystąpią w tym spotkaniu od pierwszej minuty.
A co do Lewego mam dobre informacje. Jego powrót do zdrowia przebiega zgodnie z planem i Robert pojawił się dzisiaj nawet na treningu biegowym w ośrodku treningowym Bayernu Monachium. Jeżeli Bayern odrobi straty w rewanżowym meczu w Paryżu, niemieckie media nie mają wątpliwości, że Lewy będzie gotowy na półfinały. Trener Bayernu od przygotowania fizycznego podkreśla, że Lewy trenuje w niesamowity sposób, by jak najszybciej wrócić na boiska Bundesligi. Najbardziej optymistyczne scenariusze niemieckich dziennikarzy zakładają, że Polak mógłby zagrać nawet w kolejnym ligowym meczu z Wolfsburgiem. Na to są jednak małe szanse. Najbardziej realny wydaje się powrót albo w 30. kolejce z Bayerem Leverkusen, albo w 31. z Mainz. Lewy miałby zatem jeszcze 5 lub 4 mecze, by pobić ten legendarny rekord Gerda Müllera. W tym sezonie Bundesligi zdobywał bramkę średnio co 60 minut spędzonych na boisku. Jeżeli utrzyma taką skuteczność, to do przebicia 40 Müllera będzie potrzebował tylko tych 4 ostatnich meczów. A żeby jeszcze sędziowie gwizdali jak najwięcej karnych w tych ostatnich meczach Bayernu. Wierzycie, że Lewy pobije blisko 50-letni rekord Müllera? Byłby to jeden z najpiękniejszych dni w historii polskiej piłki nożnej. Pozostając w temacie Lewego, w mediach pojawiła się dzisiaj informacja na temat zainteresowania jego osobą przez Manchester City. Według angielskich dziennikarzy opętany żądzą triumfu w Lidze Mistrzów Pep Guardiola marzy o ponownej współpracy z Robertem Lewandowskim. Jak wiecie, po sezonie z klubem pożegna się Sergio Aguero i Guardiola będzie szukał nowego napastnika. Jego idealnym kandydatem ma być właśnie Robert Lewandowski. I teraz jak ja to widzę? To, że City chciałoby takiego piłkarza jak Robert, nie mam wątpliwości, bo który zespół nie chciałby mieć w składzie takiej maszyny do zdobywania bramek? Czy Lewy skusiłby się na przenosiny do City? Jeżeli pobiłby w tym sezonie rekord Gerda Müllera, wcale nie wykluczone, że chciałby poszukać nowych wyzwań i sprawdzić się w innej lidze. Tym bardziej, że trafiłby do świetnie funkcjonującego zespołu, w tym momencie chyba najlepszego klubu obok Bayernu. Ale nawet jakby Guardiola namówił Lewego, to jakoś nie wierzę, że Bayern go puści. Robert ma ważną umowę do 2023 roku i nie wiem, ile szejki musieliby za niego wyłożyć, żeby szefowie Bayernu zgodzili się na taki transfer. Poza tym zostaliby wtedy z Choupo-Motingiem w ataku. Moim zdaniem mogliby się zgodzić na taki transfer tylko wtedy, gdyby City zapłaciło im tyle, żeby mogli zastąpić go na przykład Haalandem. Z drugiej strony wiecie, jaką rolę w cenie zawodników odgrywa ich wiek. Guardiola musiałby być naprawdę zakochany w Lewandowskim, gdyby zdecydowali się wyłożyć za niego podobną kwotę, jakiej Borussia oczekuje za Haalanda. Jeżeli Manchester City kupi Lewandowskiego, ludzie w klubie będą musieli zrobić w gablocie z trofeami miejsce na więcej niż jeden puchar Ligi Mistrzów. Napastnik Bayernu jest graczem, który potrafi całkowicie odmienić drużynę. Raczej nierealne i pewnie skończy się tylko na spekulacjach, ale gdyby Lewandowski trafił do City, moim zdaniem byłaby to prawdziwa maszyna do zdobywania trofeów. Z ciekawostek na temat tej kolejki Bundesligi, w meczu przeciwko Stuttgartowi Haaland zanotował prędkość maksymalną na poziomie ponad 36 km na godzinę. Jak zapewne się domyślacie, to rekord tego sezonu na niemieckich boiskach. Mimo zwycięstwa Borussia wciąż traci 7 punktów do miejsca gwarantującego awans do kolejnego sezonu Champions League. No właśnie, jeżeli nie awansują do Ligi Mistrzów, myślę, że to może być ostatni sezon Haalanda i Sancho w barwach BVB. Z kolei Schalke w końcu wygrało swój drugi mecz w Bundeslidze. Do lokaty dającej baraże o utrzymanie wciąż tracą jednak 13 punktów. Wszystko wskazuje na to, że zespół, który jeszcze 2 lata temu grał w Lidze Mistrzów, w następnym sezonie wystąpi w drugiej Bundeslidze. Zdecydowanie jeden z największych upadków w historii klubowej piłki nożnej. Na zakończenie jeszcze kilka słów o lidze włoskiej. Cała czołówka Serie A wygrała swoje spotkania i wszystko wskazuje na to, że 9-letnia dominacja Juventusu w końcu zostanie przerwana przez Inter Antonio Conte. Ja najbardziej cieszę się jednak z drugiego miejsca Milanu. Nie jestem ich kibicem, ale fajnie byłoby zobaczyć Milan w Lidze Mistrzów po 8 latach przerwy. Ostatni raz w Champions League grali w sezonie 2013-14. I na koniec dobre informacje na temat Piotrka Zielińskiego. Napoli pokonało Sampdorię 2-0 na wyjeździe, a Piotrek znowu jest bardzo chwalony we włoskich mediach. Do 6 ligowych bramek dołożył w niedzielę 7. asystę. Do końca mamy jeszcze 8 kolejek, także kto wie, może pierwsze double-double Ziela na włoskich boiskach. Dajcie znać w komentarzach pod filmem, czy chcielibyście taki odcinek w każdy poniedziałek, czyli krótkie podsumowanie weekendu w najlepszych europejskich ligach. Jeżeli podoba Wam się taki format, będzie to stała seria na moim kanale. Bardzo cieszy mnie, że przez ten weekend dołączyło do nas prawie 1000 nowych boiskowych świrków. Prawie 1000 nowych subskrypcji tylko w jeden weekend. Dziękuję za zaufanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!